Cześć, z tyłu za mną widzicie ruch w parku maszyn. Część zawodników już wystartowała, inni się przygotowują. Ja do startu mam jeszcze trochę czasu, więc mam czas na przygotowanie się. Generalnie trasa wygląda bardzo ciekawie. Fajne pieczątki, fajny teren. Będzie się dzisiaj działo. Mam nadzieję, że przejadę całą trasę. Zdobędę tyle punktów, ile dam radę. Nie mam zamiaru zniszczyć quada, nie mogę tego też zrobić, więc będę jechał na pewno ostrożnie, ale sukcesywnie zdobywając kolejne punkty. Niedługo startuję, dlatego moi team partnerzy już są gotowi. Życzę im też powodzenia i moim kolegom motobracia Offroad Team, którzy już są na trasie, żeby każdy przejechał trasę, był zadowolony z rajdu i zdobył fajny wynik. Jesteś?
No jestem.
Marek? Marek?
Jestem, jestem.
No i git.
Bartek, jesteś?
Jestem.
Dwóch Bartków w teamie. <laughs> Odpalamy i zaraz start. Spokojnie.
Nerwy mnie ponoszą.
Jak na wojnie.
<laughs> Wszystko się nagrywa, więc możecie się przywitać do kamery. <laughs> Tak, słychać?
Witamy, halo.
Jedziemy. Dzień dobry, pan nas puści?
Proszę pana!
<laughs>
My trzeźwi!
Nie trzeźwi?
Trzeźwi.
Trzeźwi, my właśnie trzeźwi. No, zimno. Zimny ten.
Najgorzej, jak się nic nie robi.
<laughs> Ta.
Stoisz w miejscu.
Trochę no.
Jakbym wyciągnął linę 15 i schował piłkę, to już by było ciepło, nie?
<laughs> Ta, o, chłopaki wracają.
Co?
<laughs>
Coś narobił.
To już?
O, awaria, awaria.
Już?
11:01, 11:02. <laughs> Odliczanie. 11:05 mamy start. Ładny taki jeszcze niepodrapany. <laughs> No, mam nadzieję, bo nowy model Yamaha Grizzly.
Ale tu za bardzo się nie podrapie. Nie ma, to nie
No, chłopaki spięci. <laughs>
No.
Zaraz będzie cieplej. Uchanko. U nas 0-0.
Dobra, dawaj pieczątkę.
No.
Dobra. Odbity start w pieczątce.
No jedziemy.
Dobra. No i zaczęło się. Tutaj chyba nie zabłądzimy. <laughs>
Po śladach trafimy.
<laughs> Jedziemy na odcinek. Uwaga, motocykl. Na rozruch mała dojazdóweczka. <laughs> Jeszcze można się porozglądać, widoki popodziwiać. <laughs> Jesteście ze mną?
Jesteśmy.
Dobra. Uwaga w prawo. Mokro, kurde. Wodery się ubrudzą. <laughs>
Na razie jedziecie bez napędu.
Bez, bez. O, kałuża. O kurde. Wcale nie mała. <laughs> A, pieczątka tu gdzieś jest, czekajcie. Widzicie tu pieczątkę? Nie widzę. A. Już bym przegapił pieczątkę. <laughs> Dobra, jedziemy. Taka na rozruch, łatwa była.
<laughs> Żeby...
<laughs> Bartek jesteś?
Jestem.
A, bo coś mi piknęło. <laughs> Dobra.
Mi też tam coś pikało ze dwa razy, ale słyszę was.
No dobra, okej. Oj, będzie fajnie na poligonie.
<laughs> Jak tu jest tak mokro?
No. Tak. Uwaga, na asfalt wyjeżdżamy. W prawo.
Ojej, a czemu? Prosto mamy jechać?
Nie, w prawo.
No ale widzę, trasa jest ten.
Nie, no trasa tu jest w prawo u mnie narysowana.
Wiesz co, może jest po prostu wzdłuż asfaltu, no.
Tu jest prawo, tak.
Tak, tak. A, Bartek, obserwuj też ten, nawigację jakby, żebym pieczątki nie przegapił, dobra?
No wiem, już teraz patrzę.
<laughs> No, zaraz nas będą wyprzedzać, bo tam pewnie tamci, co wystartowali, to kurde, wiesz, bomba. <laughs> My tam se spokojnie jedziemy. W prawo gdzieś tu, czekajcie powoli.
I przez asfalt będzie.
Tak. Czekaj. Wolne, Mareczku.
Dobra.
Ale coś słabo rozjeżdżone, ty. No ale tędy, na pewno tędy.
Może pogubili się.
Pieczątka będzie po lewej. Jeszcze parę metrów.
No tutaj to naprawdę jakby nikt nie jechał.
Te ślady są, bo twardo.
O. I co, nasza tam na górze?
Po lewej stronie
Czy tu w lewo?
W lewo.
pieczątka.
No właśnie, tu jest rozjazd pomiędzy tymi, dobra.
Dobra, włączcie sobie ten przedni napęd. A, tu jest pieczątka, patrz.
Przy tym drzewie, tak?
No, Bartek, podejdziesz tam? A, zresztą chyba nie trzeba. A gdzie ona jest?
I co jest?
Jest, jest, tylko z tyłu. Jest, dobra. Jedna tutaj, a druga pewnie tam na górce.
No nie wiem, czy tam na górce, czy dołem, bo tu gdzieś miały się rozjeżdżać te ślady i oni mieli górą iść, to może tu.
No, po lewej stronie chyba.
Idę, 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 idę. To ci podbiję.
Ty, coś ci się kopci ten quad.
Nie, woda z tej chłodnicy, no.
Woda? Dobra.
Tak, tak. Dzięki.
A, dobra. Puść go luźno, Marek, tylko kierownicę pilnuj.
Chłopaki tam bokiem wjeżdżali, widzę.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. No dobra. Trzeba byłoby iść ten, i zobaczyć.
Może pojadę tu w lewo zobaczę, co? Bartuś?
No, niech chłopaki, no podjeżdżajcie. Jadę do was.
Dobra, jedź.
Co? A, no właśnie.
No, nie wiem, teraz czy w prawo, czy na dół właśnie, gdzie ta pieczątka jest, kurde.
W prawo, w prawo i do góry. A, czekaj. Którą mamy podbitą? Bo kurwa nie wiem teraz.
Mamy podbitą tą 740 chyba.
749, tak? A teraz 714 jeszcze.
No.
To tu do góry, dasz radę?
No zaraz zobaczymy, kurde, muszę się wyprostować bardziej.
A chyba wciskasz ten. Jesteś, Bartek?
Rozłączył się. Nie, zakopiesz się. Czekaj, odjedziemy. Bartek, chodź, odjedziemy na dół. Idę zobaczyć z buta.
Dobra, jedź pierwszy i po prawej stronie za jakieś 10 metrów.
No, a tak trasa trochę słabo wyrysowana, nie?
Tak.
Może chcieli, żeby tu od góry wjeżdżać.
Może tak chcieli.
Czekaj, czekaj, Mareczku, jeszcze muszę się
Okej, okej.
trochę obrócić. No. Marku, dasz radę sam ją te... A.
No, Martin pomoże. Dzięki.
Już mi gorąco. <laughs> Jestem, Marku, z tyłu. Płynnie, płynnie musisz tu.
Dzięki.
Dobra, czekaj. Odjadę. Bartek, masz ją?
Tak?
Dobra. Czekajcie, zobaczymy jaka. Mamy tam na górze, nie? Ale idę zobaczyć, co tam jest, żeby nie było, że...
Że Extreme. <laughs>
Nie, że później, wiesz, wjedziesz na górę, a tam kurwa hopka. Na płasko jest.
Ciepło.
Ciepło. No, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
Tam za górką jest dużo miejsca, to tylko żeby na wprost wjechać. Na odpuszczonym gazie na końcu, bardzo ważne. Idę łapać.
Dobra.
Na końcu odpuszczony, ważne.
Jestem. Nie, chyba tam jechali dookoła jakoś.
O, tak, tak, bo tu się męczyli, jeszcze się męczą chyba.
Widzicie pieczątkę?
Na trasie widzę, ale jeszcze w rzeczywistości nie, jeszcze kawałek przed nami będzie trochę.
To tam chyba trzeba jechać, wiesz?
Dobra.
Ale mi gorąco, kurwa.
No już ciepło, tak.
<laughs> Muszę się rozebrać. Bo...
Jest, tam daleko jest.
Widzisz ją?
Tak, tam po lewo daleko.
A, widzę, dobra. Tędy, tu, Marku.
Tak, tak, już zakręcam.
A?
Dobra.
Ty, Marek, z tamtej strony będziesz zajeżdżał?
Tak, tu jak podjedziesz też sięgnie chyba.
Aha.
Też sięgnę?
O!
O, chuja, czekaj.
To będzie nadrzucić pewnie tył trochę, bo tam po drzewie ci zjechał, wiesz.
A, prześliznął się. A.
Znowu się prześlizgnął.
<laughs>
O, tu nie sięgnę bardzo, wiesz?
Nie sięgnie?
Nie.
Już odjeżdżam, już odjeżdżam, już odjeżdżam, tylko nie wiem, w którą stronę, tam chyba, nie?
Tak, dalej w prawo tam.
Bartek jedź.
Nie wiem jak wy, ale ja muszę się rozebrać, jest mi tak kurwa gorąco, że masakra.
Kurna, chłopaki już wyciągarę trzaskają.